Panavia Tornado, seria dwusilnikowych odrzutowych samolotów myśliwsko-bombowych i ciężkich dwumiejscowych samolotów myśliwskich o zmiennej geometrii skrzydeł. Produkowane były w kooperacji Wielkiej Brytanii, Niemiec i Włoch. Istnieją trzy główne wersje samolotów Tornado: wersja szturmowa I D S, wersja przechwytująca A D V oraz wersja przeznaczona do walki elektronicznej Tornado E C R. Oblot prototypu odbył się czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. W lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku rządy Wielkiej Brytanii, R F N i Włoch podpisały umowę o produkcji ośmiuset dziewięciu sztuk samolotów Tornado. Pierwsze użycie bojowe samolotów tego typu nastąpiło podczas operacji Pustynna Burza. Tornado R A F-u wówczas wykonywały najtrudniejsze zadania uderzeniowe na silnie bronione obiekty położone na głębokim zapleczu przeciwnika – lotniska, mosty, centra łączności i dowodzenia. Wraz z amerykańskim F piętnaście E Strike Eagle uczestniczyły również w polowaniu na ruchome wyrzutnie pocisków balistycznych Scud. W trakcie walk od ognia irackiej obrony przeciwlotniczej utracono sześć maszyn.